W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami.
Boga się nie wstydzę, to dla Niego wznoszę ręce. Ciągle tylko myślę, jak poprawić swoje wnętrze, bo ja chcę być taki jak Ty. Proszę Boże, daj mi tak żyć. Boga się nie wstydzę, to dla Niego wznoszę ręce. Ciągle tylko myślę, jak poprawić swoje wnętrze, bo ja chcę być taki jak Ty. Proszę Boże, daj mi tak żyć. Yeah, ja się Boga nie wstydzę, chwal się chwal, że mi ratuje życie. Yeah, cały czas ginę, a ty dajesz pokój mi i ciszę. Yeah. Teraz już płynę, teraz już widzę, teraz wiem, gdzie mam iść, więc idę. I nawet jak zaczną mi pisać XD, to się uśmiechnę i chętnie odpiszę. I wiem, nie jest łatwo postawić się światu i stanąć za Bogiem. Dlatego proszę o łaskę męstwa, Bóg tobie poda swą zbroję. Boże, daj siłę, za ciebie zawalczę, za ciebie też zginę. Bo
Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.